Aby móc pracować z dokumentami, trzeba utworzyć profil firmy w Saldeo. W tym celu skorzystamy z E A S, który prócz wprowadzenia danych firmy dokona również synchronizacji opisów operacji, kont księgowych, planu kont, kontrahentów oraz rejestrów. A więc zaczynamy. Sprawdźmy pierw listę firm, aby upewnić się, że nie ma jeszcze tej, którą zamierzam wprowadzić. Teraz przechodzę do E A S w celu dodania nowej firmy. Widoczna tu lista jest tożsama z tą w Saldeo. Wybieram sterownik Insert Nexo. Następnie wskazuję bazę. Dane automatycznie zaczytały się z programu księgowego. Opcjonalnie można dokonać jakiejś modyfikacji. Następnie klikamy Utwórz firmę. Teraz E A S pyta mnie o to, które opisy zdarzeń gospodarczych chcę przenieść do Saldeo. Lista tworzy się na podstawie historycznych zapisów w Rachmistrzu. Firma została pomyślnie dodana i zsynchronizowana. Zweryfikujmy jeszcze tylko, czy przeniosły nam się wszystkie dane, o których wcześniej wspominałem. Odświeżam listę firm. Pojawiła się nowa pozycja. Teraz sprawdzę parametry takie jak baza kontrahentów, kategorie, rejestry księgowe. Wszystko się zgadza. A więc wybieram już tylko program księgowy, na bazie którego powstała integracja do Rachmistrza. I gotowe. Teraz zaczniemy już pracę z fakturami. Do Saldeo można wprowadzać dokumenty na wiele sposobów. Poprzez aplikację mobilną, pliki graficzne z komputera, pocztę e-mail, skaner. Po przesłaniu dokumentów do Saldeo rozpocznie się ich automatyczny odczyt. Potem zweryfikujemy odczytane dane, opcjonalnie dokonamy ich modyfikacji. Następnie wyeksportujemy dokumenty do programu księgowego. Zaczynamy! Wprowadzę teraz dokumenty korzystając z drugiej metody, czyli dodawanie bezpośrednio z pliku.
Na tej fakturze mamy kilka pozycji. Część z nich powinna iść na kolumnę dziesięć oraz część na trzynastą. Dodatkowo pierwsza pozycja tyczy się samochodu z niepełnym odliczeniem. Wskazuję kategorię dla pierwszej pozycji z listy. Następnie sprawdzam resztę odczytanych danych. Zwijam belki, aby w łatwy sposób podzielić resztę kosztów. Skrót klawiszowy kontrol Insert zatwierdza dokument i przenosi mnie do kolejnego. Na dokumencie W N T nie występuje stawka V A T, jednakże w programie księgowym musimy ją wykazać. W tym celu ręcznie wskazuję właściwą stawkę poprzez przeniesienie kwoty dokumentu. Saldeo odczytał wcześniej zdefiniowany numer rejestracyjny z dokumentu. Wystarczy, że wprowadzę go w pole kategorii, a wyświetlą mi się wszystkie pozycje związane z tym pojazdem, z właściwie przypisanym już odliczeniem. Wszystkie dane zatwierdzone. A więc rozpoczynam przekazanie dokumentów. W celu oczyszczenia listy z ewentualnych zbędnych pozycji, korzystam z filtrów. Jeżeli przy którymś z dokumentów mamy wątpliwości, możemy podejrzeć formę graficzną dokumentu za pomocą wcześniej zdefiniowanego skrótu klawiszowego. Nasz dodatek to coś więcej niż asystent importu. Dzięki niemu możemy na przykład sprawdzić, czy w programie księgowym znajdują się duplikaty.
Jak widać, jedna pozycja jest zduplikowana. Być może na wskutek omyłkowego ręcznego wpisu w innym miesiącu. Usuwam błędny wpis i sprawdzam ponownie. Teraz wszystko się zgadza. Elektroniczna książka przychodów i rozchodów. Dzięki E A S w łatwy sposób możemy sprawdzić spójność danych między systemami. Lista przedstawia dokumenty z programu księgowego. Zielonym znacznikiem oznakowane są dokumenty znajdujące się w Saldeo. Jednym kliknięciem możemy pobrać dokumenty do oddzielnych P D F-ów, sygnowanych między innymi liczbą porządkową oraz numerem dokumentu zapisanych w katalogu zbieżnym z aktualnie wybranym miesiącem. Jeżeli w programie zostały wystawione deklaracje skarbowe, możemy przenieść je do Saldeo, klikając w ikonkę długopisu. Ja dla przykładu wygenerowałem tylko deklarację P I T pięć. Po zatwierdzeniu klient otrzymuje komplet informacji mailem.